Czego nigdy nie rób z narcyzem. Po pierwsze, nigdy nie wierz im w to, że mogą się zmienić. Narcyzm to zaburzenie osobowości wiązki B, które znajduje się pod parasolem antyspołecznego zaburzenia osobowości. Więc lepiej nie bierz tego na swoje barki. Nie bierz tego na siebie. Po drugie, nigdy nie chodź ze swoim narcyzem na terapię, ponieważ jeśli to zrobisz, podasz mu wszystkie swoje rzeczy na talerzu, rzeczy, które cię denerwują, a więc dajesz w tym momencie narcyzowi amunicję, z której cię zastrzeli. A mówię o tym, kochani, dlatego że bardzo często dostaję od was komentarze, pytania. Panie Patryku, ale ja pójdę z nim na terapię, przecież ja go uratuję, jego da się uratować. Nie, kochani, nie ma tak naprawdę żadnych szans, żeby uratować narcyza. A dlaczego? Co się stanie, jeśli z nim pójdziecie? Proszę. Narcyz będzie słodki, wspaniały, czarujący dla wszystkich i oczywiście dla terapeuty. I to z ciebie zrobi wariata. Przekona wszystkich, że to ty jesteś problemem. Zmanipuluje terapeutę. Ba, zmanipuluje nawet recepcjonistę, który jest u terapeuty. I zrobi z ciebie wariata. Po trzecie, bardzo częsta myśl, która pojawia się u was, a mianowicie nie myśl o ich ratowaniu, o podaniu im panaceum, o podaniu im własnego leku, bo przegrasz. Wiesz, dlaczego przegrasz? Bo nie jesteś narcyzem.